Co dla mnie znaczy wierzyć? Wierzyć to znaczy żyć mądrze, ponieważ y, oczywiście wyznawać zasady wiary, wiedzieć przede wszystkim, w co się wierzy, w kogo się wierzy. Jeżeli się wierzy w Boga, wyznaje się po prostu pewne fundamentalne zasady. Tutaj jestem w stanie powiedzieć nawet, że chyba wiele osób, które uznaje się w jakimś sensie za niewierzące, jeżeli postępuje godnie, jeżeli postępuje zgodnie z, z zasadami dekalogu, a wiele osób tak postępuje, nawet nie myśląc o tym, że postępuje zgodnie z zasadami dekalogu, w pewnym sensie są osobami wierzącymi. Wyznawać dekalog, czyli fundamentalne sprawy. Nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij. I to chyba wystarczy. I wtedy po prostu jest się człowiekiem wierzącym, a na filozofowanie przyjdzie czas.